Prawo rodzinne. Jeśliby ktoś uwiódł dziewicę jeszcze nie zaręczoną i obcował z nią, uiści rodzinie opłatę i weźmie ją za żonę. Zwyczajowo składaną ojcu przez mężczyznę przy zaręczynach. Rodzaj wiana. Jeśliby się ojciec nie zgodził mu jej oddać za żonę, wówczas winien zapłacić tyle, ile wynosi opłata składana przy zaślubinach dziewic.